Z książki Maryja mówi do ciebie siostry Bożeny Marii Hanusiak. 22 czerwca. Nie ludzie wybrali Jezusa, ale to Jezus wybrał tych, których sam chciał, czyniąc ich swoimi uczniami. Należysz do nich. Chodzisz za Panem jak pierwsi uczniowie. To On pociągnął cię do siebie słodkimi więzami miłości, aby odsłonić przed tobą wielkie tajemnice Królestwa. Wprowadził cię na drogę wierności Jemu, wierności Jego przykazaniom. Poucza cię, posyłając ci Ducha Prawdy, abyś rozmiłował się w tym, co z Boga. Prowadzę cię do Pana. Sprawiam, że twoje serce pragnie Go i szczerze poszukuje. Kto odkrywa oblicze Boga, ten raduje się w Nim, idzie za Nim i pozostaje Mu wierny za każdą cenę.